Cześć, z tej strony Ewa. W dzisiejszym filmie pokażę, w jaki sposób można modyfikować kąt nachylenia ściegu. Z lewej strony w menu wybieramy kładzenie ściegu i klikamy element, który chcemy zmodyfikować. W tej chwili modyfikuję element, który ma wypełnienie step. To wypełnienie nazywa się również tatami i charakteryzuje się tym, że ma jeden kąt nachylenia. A więc tutaj w górne okno odnośnie kładzenia ściegu pokazało nam tylko jedną opcję, kierunek. A teraz narysuję inny kąt. Klikam, przeciągam i puszczam. Zobaczcie, że jak zaznaczę taką linię, która istnieje, mogę nacisnąć krzyżyk, aby ją usunąć. Natomiast aby narysować kolejną, przy tym konkretnym wypełnieniu nie muszę jej usuwać. Program automatycznie zmieni kąt nachylenia na ten, który został ostatnio narysowany. Takie podzielenie haftu, które tutaj widzimy na ekranie, ono nie będzie widoczne na hafcie. Czasami wystarczy zmienić tylko skalę oglądania elementu, aby to podzielenie nie było widoczne. Teraz mam element, który jest wypełniony ściegiem satyny i zobaczcie, że jeżeli kliknę kładzenie ściegu, mam opcję kierunek i podziel. Zacznę od podzielenia tego elementu na pół, czyli na linii elementu klikam i przeciągam linię. Zobaczcie, że podział jest tworzony przy pomocy zielonej linii. Dodatkowo jak najedzie się na nią, tworzy nam się X. Tym X-em możemy anulować ten podział. Teraz przejdę do kierunku i zaczynam pokazywać programowi kierunek i przy satynie mogę nanieść więcej linii, które mają pokazywać kierunek ułożenia się nici. To nie było możliwe przy wypełnieniu, przy wypełnieniu step, które też jest zwane tatami. Ja wymyśliłam, że nici będą schodzić się do środka, a więc rysuję kilka linii, które łączą się prawie w jednym punkcie. Ok, teraz kliknę wybór, abyśmy mogli zobaczyć, jak wygląda dany element. Także zobaczcie, że nawet podstawowy program Artistic Digitizer Junior jest w stanie modyfikować nam projekt haftu. W tym tutorialu to wszystko. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym filmie.